Cześć, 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 siema! Dzisiejsze zadanie: wskaż rysunek, którym jest przedstawiony zbiór rozwiązań nierówności tejże. No i fajnie, mamy postać, gdzie jest x minus 3, to sobie trójeczkę tu zaznaczamy. Większe o 8, oddalone 8 plus 3, 11, 8 minus 3 jest minus 5. I dalej niż o 8, no to będą tutaj zamalowane kółeczko. I tutaj, i też zamalowane kółeczko. Dobra, i to jest koniec na ten pierwszy sposób, a na drugi. Wiemy, że moduł z danej liczby jest albo tą samą liczbą, tak, albo przeciwną, czyli minus to wyrażenie w nawiasie większe bądź równe 8. No i teraz tak, tutaj przenosimy na drugą stronę trójeczkę, czyli mamy 8 plus 3, czyli x większe bądź równe 8 plus 3, 11. A tutaj mnożymy razy minus 1. Pamiętamy, że przy przenoszeniu liczby na drugą stronę zmienia się znak. A przy przemnożeniu przez minus 1 zwrot się zmienia w drugą stronę. Minus razy minus daje plus, czy jak mamy plus w nawiasie, to będziemy przed nawiasem, to będzie po prostu to wyrażenie niezmienione. I 8 razy minus 1 jest minus 8. I tutaj znowu minus trójeczkę przenosimy, czyli będziemy mieć minus 8 plus 3 po tej stronie. X mają być mniejsze bądź równe minus 5. Zaznaczamy to na osi liczbowej. 11, no to będzie tutaj i mają być większe bądź równe, czyli w tę stronę zamalowane, a minus piątka, no to tutaj i mają być mniejsze, no to na lewo, mniejsze na lewo. Jeżeli chodzi o to zadanie, to tyle. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Zapraszam do komentowania, napiszcie komentarz, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało. Napiszcie cokolwiek, jakąś tajemnicę swoją najskrytszą, albo co zrobiliście 5 lat temu, się wstydzicie. Cokolwiek napiszcie, z chęcią na każdy komentarz odpowiem. Co więcej, możecie to zadanie podesłać swoim znajomym, żeby zobaczyli, w jaki sposób tego typu zadania, jak podchodzić do nich, jak je rozwiązywać na maturze. Co więcej, jeżeli się podobał Wam filmik, dajcie łapkę w górę, dajcie lajka i skomentujcie. Mówiłem to już. I zapraszam Was serdecznie do podsyłania zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Z chęcią na każde Wam rozwiążę i wrzucę na kanał, żebyście mogli sobie zobaczyć, w jaki sposób podchodzić do tych zadań. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło!